Jeśli sprzedajesz auto, to musisz liczyć się niestety z tym, że polisa idzie do nowego właściciela. Tylko nowy właściciel może się tego ubezpieczenia zrzec. Tylko nowy właściciel może zamknąć tą polisę. To jest tylko i wyłącznie w decyzji nabywcy. Ty jedynie możesz się spróbować z nim dogadać, że za drobne upuszczenie ceny on zrzeknie ci się ubezpieczenia. Ale ogólnie rzecz biorąc, polisa zawsze idzie razem z samochodem, zawsze idzie z pojazdem. Więc jeśli niebawem kończy ci się polisa, a zamierzasz sprzedać samochód, to lepiej weź po prostu polisę na raty. Możesz rozłożyć sobie ją miesięcznie, możesz rozłożyć sobie ją kwartalnie, półrocznie, więc istnieją firmy, które w jakiś tam sposób rozkładają płatność i dzięki temu po prostu nie zapłacisz całej składki. Ale tak czy inaczej, nowy właściciel będzie zobowiązany przejąć odpowiedzialność za tą nową polisę, więc uprzedź go o tym, że polisa nie jest opłacona w całości i żeby sobie po prostu podjął decyzję, co dalej. Więc to jest bardzo ważne, lepiej być fair i po prostu powiedzieć wprost. Słuchaj, daję Ci polisę, ale ona jest opłacona tylko i wyłącznie na kwartał. Jeżeli tam będziesz chciał sobie ją kontynuować, musisz opłacić sobie resztę. Jeśli nie dasz mu takiej wskazówki, może się okazać, że wpędzisz go po prostu w niepotrzebne wydatki. Bo ubezpieczenie niewątpliwie zawierane rocznie wychodzi bardziej ekonomicznie niż zawierane rocznie, ale z płatnością miesięczną, kwartalną czy półroczną. Więc niewątpliwie lepiej po prostu być fair i powiedzieć o tym nabywcy. To tyle. Jeśli macie pytania bądź coś Was nurtuje, zapraszam serdecznie do biura Targowica Miejska, Pawilon 33, Końskie. Miłego dnia.